Tak więc zaczynając ten tutorial, pokażę wam w nim, jak pisać. Oczywiście no, co znaczy, jakie znaczenie ma każde słowo, może tak najlepiej to wyjaśnię. Więc tak, już jak na początku widać, już mam straszne lagi, bo komputer nie jest najlepszy. Tak więc tak, to co jest tutaj, tak naprawdę można to zmienić, ale no na razie tego nie będziemy ćwiczyć, bo to jest nam zbędne. Tak więc słowo code oznacza napisz. W cudzysłowie, o może tak, bo inaczej jakoś nie umiem tego wyjaśnić, piszemy to, co słowo code ma nam wypisać. I po tym wyrażeniu w cudzysłowie trzeba je zakończyć endl, czyli tak jakby enterem, które zakończa nam całą linijkę. Tak więc tu widać, już dopisałem sobie dwie linijki. I tak, oznaczenie double oznacza liczbę, która jest z przecinkiem. Akurat w tym wypadku podczas programowania, pisania używamy kropki zamiast przecinka. I tak, piszemy double, później piszemy nazwę, którą będzie określało i po znaku równa się w nawiasach wartość tej literki tu, albo nazwy, zależy kto jak co wybierze. A słowo int oznacza liczbę, która nie ma przecinka, jest to liczba naturalna i piszemy całą linijkę tak samo jak double, tylko że po prostu tu nie musi być nawiasów i nie ma kropki po cyfrze i każdą linijkę trzeba pamiętać, żeby zakończyć takim znakiem, bo program uznaje to jako takie przejście do następnej linijki. I teraz dopisałem następne dwie linijki. Będę tak pisał, ponieważ tak będzie najłatwiej to wyjaśnić.
Do ostatniej liczby, czyli tutaj w tym przypadku b, dopisałem po przecinku pole. Oznacza to, że liczby, które są przed tym słowem, czyli tm, dwie, będą się odnosić do tego pola. I w następnej linijce piszemy, jaki jest wzór na to pole, czyli a razy b, w tym przypadku prostokąt, tak. I musimy później napisać znowu to code, czyli napisz, w tym cudzysłowie pole prostokąta równa się. I tu nie piszemy, ile się równa, bo to nam wyliczy ten program po takich dzióbkach w stronę otwartych w przeciwną stronę do tych cudzysłowów piszemy to, co ma tu nam pokazać, czyli to nasze pole. Znowu dzióbki i piszemy centymetry w cudzysłowach, żeby nam napisało, że nasze pole jest równe tyle i tam tyle centymetrów, a nie na przykład powietrza tyle, tak? I kończymy znowu linijkę endlem. Tu popełniłem błąd. Powinny być dwa dzióbki. Oczywiście ten znak. I teraz tak. Na końcu piszemy return 0, czyli to oznacza, że nie powraca do początku, albo system pauzę. To już zależy od tego, jak to tam woli. No więc to jest na tyle. Jeśli coś jeszcze, to piszcie i wam.